Witam bardzo serdecznie barany na czytaniu na miesiąc czerwiec 2020, na czytaniu energii ogólnych. Na wstępie bardzo serdecznie dziękuję za lajki, za komentarze, za subskrypcję mojego kanału i zapraszam oczywiście do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Jak również bardzo serdecznie zapraszam na rytuały nowiu i pełni. Zapraszam do wysłuchania zodiakalne barany słoneczne, ale też i lunarne, ascendentalne. I proponuję również sprawdzić, w jakim znaku zodiaku posiadacie swoje planety osobiste, żeby uzupełnić ewentualnie informacje, które podadzą nam karty. Karty mamy już potasowane, użyjemy tarota snów, tarota nocy i talii kamienie wróżą. Główne czytanie będzie z talii tarota snów, dodatkowy przekaz i jeszcze kamienie wróżą. Wylosujemy jedną kartę, która podpowie nam, z jakim minerałem, drogie barany, będzie Wam po drodze, żeby pracować, medytować i nosić go przy sobie w miesiącu czerwcu. Ok, to zaczynamy. Co dla baranów w miesiącu czerwcu 2020? Główna energia, dziesiątka buław. No, jakieś przeciążenie. Być może, moi drodzy, za dużo obowiązków, a za mało manewru, tak, do tego wszystkiego. Ale to nie jest na tyle energia jeszcze, no jest to przytłaczająca, ciężka energia, ponieważ to może oznaczać, że cel, który sobie wyznaczyliście, nie do końca w tym miesiącu będzie zrealizowany, ale z tego powodu, że będą pewne ograniczenia jakiekolwiek, które spowodują, że nie do końca będziecie mieć siłę na to, żeby dojść do celu. Ale co nie znaczy, że <clears throat> ten cel, ten projekt, ten pomysł nie zostanie zrealizowany, ponieważ jak widzimy na tej karcie, te buławy, one są. Te buławy Przymusiły <clears throat> tego człowieka do przyjęcia pewnej pozycji, ale to nie jest pozycja na tyle słaba, żeby nie móc się z niej podnieść, ponieważ te buławy, mam wrażenie, że one jeszcze do końca nie spadły, tak? Że i nie zamknęły nam drogi do osiągnięcia danego celu. Ale nie zmienia to faktu, że jakaś ciężkość, jakaś niemożność, jakieś ograniczenia będą sprawiały, że nie będziecie mogli dotrzeć do tego celu, który zaplanowaliście. Ale spójrzmy dalej, co odchodzi do przeszłości. Koło odchodzi do przeszłości. Mam wrażenie, że będziecie mieli jednak na tyle siły, żeby wziąć sprawy w swoje ręce. Być może wcześniej za bardzo, drogie barany, stawialiście na zrządzenie losu. Być może, bo co odchodzi do przyszłości? Do przyszłości odchodzi niemożność kierowania swoim życiem, tak? Do przyszłości odchodzi pozostawienie własnego losu, własnego życia swojemu biegowi, tak? Temu kołu, tak? I to spowoduje, tak, że to koło, ta ruletka, która, tak jak wiemy, nigdy nie wiemy, w którym momencie się zatrzyma, tak? Czy będzie po naszemu, czy niekoniecznie. I to nie zależy od nas. Czyli wszystko to, co nie zależało od Was, drogie barany, odchodzi do przeszłości. Rządzenie losem w Waszym życiu odchodzi do przeszłości. I Wy na początku możecie mieć poczucie, że Wy musicie wziąć jednak sprawy w swoje ręce, że pewne sytuacje same się nie rozwiążą, tak? Że trzeba będzie uporać się z tym, co być może już los Wam przyniósł wcześniej, tak? I on sobie przyniósł coś Wam do zrealizowania i koniec, tak? I Wy z tym pozostaliście. Albo po prostu dojdziecie do takiego wniosku, że koniec. Że muszę wziąć sprawy i swoje życie w swoje ręce. I na początku tak może wyglądać, może nas to troszeczkę przytłoczyć. Ale co się będzie działo w tym miesiącu? Dwójka buław. <clears throat> No właśnie.
To jest Wasza karta. <clears throat> Słuchajcie, zanim cokolwiek zrobicie, zatrzymajcie się, żeby przemyśleć pewne sprawy. Zanim podejmiecie jakąś decyzję, zbierzcie siły, tak? Nie róbcie nic na przeciążeniu. Zbierzcie siły, zatrzymajcie się, rozważcie jedną propozycję, drugą propozycję i dopiero wstańcie i ruszajcie. Bo to, co będzie Wam w tym miesiącu potrzebne, to właśnie zatrzymanie, przemyślenie, tak jakby odnalezienie się w sytuacji, tak? Rozejrzenie się dookoła siebie, co to się stało, gdzie ja jestem i co ja teraz muszę zrobić. Jaki jest wynik będzie wynik tej dwójki buław? Kapłanka. Będzie to czas na to, żeby zbierać wiedzę, żeby zbierać informacje. Po pierwsze. Po drugie, jest to czas zatrzymania potrzebny na to, żeby zaczerpnąć wiedzy z tego, co już wiemy. Żeby wytężyć swoją pamięć i być może przypomnieć sobie, że może to już kiedyś było, tak? Może już kiedyś znalazłem się w takiej sytuacji, znalazłam się w takiej sytuacji. Co ja teraz mam zrobić? Przecież ja wiem, co mam zrobić, tak? Bo ja już wiedzę posiadam na ten temat. Nie urodziłem się wczoraj, tylko jakieś doświadczenie życiowe mam. Intuicja. Myślę, że w dużej mierze pomoże Wam wybrać drogę, ale zatrzymajcie się przede wszystkim, bo tutaj takie coś takiego szybkiego, nieoczekiwanego być może przyszło, zostało to z Wami i poszło, tak? I radźcie sobie sami, niech się dzieje co chce, tak? Ja już los zrobił swoje, los odchodzi i teraz Wy zostaliście z tym. Nic się nie dzieje. To możecie mieć wrażenie, że nie dajecie rady, że jest ciężko, ale wystarczy się zatrzymać, być może pomedytować, zastanowić się, zaczerpnąć wiedzy swojej, tak? Czerpać informacje ze swojego doświadczenia, być może zaczerpnąć też informacji od innych osób, tak? Dobrze, intuicja. I myślę, że tutaj intuicja jak najbardziej. I kapłanka mówi również o pewnego rodzaju tajemniczości, tak?
Wynik, bo to jest wynik dwójki buław. Mam wrażenie, że to może być to, że takie zatrzymanie się chwilowe może spowodować, że, przepraszam, mam nadzieję, że tego nie słychać, że będziecie wiedzieć, co komu powiedzieć, co owiać tajemnicą, co kto powinien wiedzieć, a czego nie powinien wiedzieć, tak? Być może to zatrzymanie się spowoduje, że przed wami jakaś tajemnica zostanie odkryta, tak? Może wam los przyniósł coś w postaci nieoczekiwanego zrozumienia pewnych rzeczy. Albo los wam przyniósł informacji o pewnych rzeczy, może osobach, czegokolwiek, której się nie spodziewaliście. I los to przyniósł i zostawił was z tym. I teraz to zatrzymanie pozwoli wam być może zrozumieć tajemnicę, która przed wami została odkryta. Albo pozwoli wam również to odkryć tajemnicę losu. Wyzwanie. Wyzwaniem, słuchajcie, mamy <clears throat> Króla Monet. Może to być osoba w postaci Króla Monet, czyli wyzwaniem dla Was będzie mężczyzna, który wie, czego chce, majętny, który doszedł do czegoś w swoim życiu, on się nie boryka z problemami finansowymi, bardzo myślący tak racjonalnie i który kieruje się w życiu zasadami, tak? Albo problemem i wyzwaniem będzie dla Was to, żeby, słuchajcie, właśnie kierować się tymi zasobami, tak? Czyli żeby wyzwaniem może być dla Was to, żeby Wy będziecie chcieli polegać, mam wrażenie, na czymś, co jest, na czymś, co jest namacalne, na czymś, co istnieje, tak? Na czymś pewnym, nie na jakichś iluzjach czy intuicji.
I ponieważ to jest w negatywie, to jest wyzwanie, to karty radziłyby jednak przejść na tą drugą stronę, czyli na stronę właśnie podświadomości, tego, co jest nienamacalne, niezbadane, nieokreślone, niezdefiniowane, to coś. Bo i wy, drogie barany, możecie mieć z tym właśnie problem, że wy będziecie się opierać na wiedzy, która jest, na tym, co macie, tak? To, co jest pewne. Tak? To będzie dla was wyzwanie, że być może za bardzo racjonalnie będziecie podchodzić do pewnych rzeczy. Ale co jeszcze? Uważajcie na to, na lenistwo, żeby te buławy nie spowodowały to, że wy nie będziecie mieli na tyle siły, żeby się podnieść. To nie jest przeciążenie, to oczywiście to może być czas na odpoczynek, ale nie jest to czas na lenistwo, tak? Że nie mam siły, to ja się teraz położę, będę robić nic, tak? Nie jest to na to czas. To jest czas na to, żeby właśnie zebrać siły w sobie i te przeciążenia przezwyciężyć. Czyli wyzwaniem może być jak najbardziej lenistwo. Uważajcie też na rozrzutność, żeby, słuchajcie, też nie znaleźć się w takiej trudnej sytuacji finansowej. Także tak, ale jakie jest wyzwanie? Jaka jest rada na to wyzwanie? Właśnie rycerz monet, powoli do celu, tak? Nie wszystko od razu, nie od razu Rzym zbudowali, tak? Czy nie od razu Kraków zbudowali, czy cokolwiek innego. Powoli do celu. Waszym wyzwaniem może być również to, słuchajcie, teraz mi przyszło to również do głowy, że wy będziecie chcieli mieć pewne rzeczy już teraz, w tym momencie. Ja chcę mieć wszystko teraz. Ale Saturn wam pokazuje, że są pewne ograniczenia, a Saturn jest w retrogradacji, więc wszystkim nam pokazuje, że są ograniczenia. I moi drodzy, no wyżej nie podskoczysz, tak? I nie bądźmy pazerni na to wszystko. Zatrzymajmy się spokojnie, tak?
Tu jest to, może to jest czas na medytację, tak? To jest czas na naukę i na wyciągnięcie wniosku ze swoich nauk. I jaka jest rada na to wszystko? Działanie powoli do celu. Tutaj mamy rycerz monet. Rycerz monet wie, czego chce. On ma cel i dąży do niego powoli, skrupulatnie i powoli. Także nie od razu szybko, prędko, tylko strategicznie. Jaka jest wasza siła? Wasza siła jest dwójka kielichów. O, pięknie. Wasza siła dużo, słuchajcie, dwójkowość. Mam dużo dwójek widzę. Słuchajcie, wasza siła jest w tym, że po pierwsze macie alternatywę, czyli dwa, tak? Macie alternatywę. Coś się dzieje, ale świat się przed wami nie zamyka, jest alternatywa. Dwójka, kapłanka, tak? Wiedza i podświadomość i intuicja, tak? I wasza siła? Możliwość współpracy z samym ze sobą albo z inną osobą, tak? Dużo cierpliwości, dużo miłości, dużo takiego, słuchajcie, działania spokojnego. Mimo wszystko widzę tutaj spokój. Spokój, współpracę, właśnie to zatrzymanie, tak byście wiedzieli, że to jest tylko kwestia czasu, tak, żeby to się wszystko ustabilizowało i unormowało. Gdybyście mieli zapędy do zbyt szybkiego takiego, że ja chcę już teraz, to nie, to po prostu powoli do celu. Byle wy, uwaga, tutaj jeszcze raz mówię, na lenistwo. Nie wolno wam spocząć na laurach, tylko trzeba regenerować siły, żeby <clears throat> to przeciążenie, te ograniczenia w jakiś sposób przerwać <clears throat> w tym miesiącu. Na czym się skupić? Właśnie, skupcie się na równowadze. Mimo wszystko to też jest... Tutaj w tle jest As monet, bardzo ładnie. <clears throat> Jeżeli ta sytuacja przeciążeniowa dotyczy finansów, to powoli do celu, nie od razu, tak? Nie od razu się z królem, najpierw trzeba troszeczkę być rycerzem, tak? A myślę, że tutaj nowy początek tam się czai gdzieś, jeżeli chodzi o finanse, za rogiem. I na czym się skupić? Na równowadze właśnie, zrównoważcie. Zobaczcie, jakie te karty są do siebie podobne. Kapłanka ma zamknięte oczy. Ta postać na karcie Sprawiedliwość też ma zamknięte oczy. Ona medytuje, ona Te osoby sprawdzają ważność, ciężkość jednej strony, drugiej strony. Tak? Tu jest waga, dwie szale, jedna i druga. Ona jest w pozycji równoważnej. Tutaj są dwie kolumny. One są w pozycji równoważnej, tak? Czyli to, co jest namacalne i to, co nie jest namacalne. Musimy zrównoważyć, musicie się skupić na równowadze. Nie można wstać z kolan, nie mając równowagi w sobie, tak? Wewnętrznej. Nie można się podnieść psychicznie, nie mając równowagi, tak? Nie dochodząc do tej równowagi. Ale ja myślę, że moi drodzy, że wasza siła jest właśnie w tym, że będziecie umieć tą dwójkowość, czyli tą równowagę utrzymać. Te dwa kielichy w tej samej pozycji, tak? Czyli wy emocjonalnie dacie sobie radę z dwójkowością, czyli z dualnością, tak? Z równowagą. Emocjonalnie będziecie bardzo silni, mimo że fizycznie, bo to jest fizyczność, tak? Coś was przerośnie, ograniczy fizycznie, ale psychicznie jak najbardziej tak. I ta kapłanka jest bardzo dobrą energią, bo to jest bardzo mądra kobieta, która wie, jak wykorzystać wiedzę, co zataić, co odkryć, tak? Także widzę tu mimo wszystko dużo równowagi, żeby móc stanąć na dwóch nogach. Nie kuleć po prostu, o to chodzi. Co mają na drogie barany do przekazania jeszcze dodatkowo? Co ma do przekazania Tarot Nocy? Czemu ja mam dzisiaj te karty tak? Muszę je poukładać. Nie czytam odwróconych, także spokojnie. Trójka pentakli. Super. Już sprawdzamy. Co Tarot Nocy ma do powiedzenia na ten temat. Budujmy razem. Słuchajcie. Długo się uczyłem i potrafię bardzo skutecznie wykorzystać swoje dary. Długo się uczyłem, tak? Zostań moim uczniem. Twórz, buduj, pracuj z zaciekłością. Wybuduj swoją katedrę. Uda ci się. Tak mówiłam, że nie od razu ten Rzym czy Kraków zbudowali. Buduj powoli, krok po kroku. Tak? Trzy pentakle. Buduj powoli, bo masz wiedzę i umiejętności do tego.
Ok. I sprawdźmy jeszcze, z jakim minerałem przyszłoby Wam pracować w tym miesiącu. Jaki minerał byłby dla Was pomocny. No, koral szlachetny, przodkowie. Słuchajcie, odnieście się do tego, tak jak powiedziałam wcześniej, co już znacie, tak? Odnieście się do tego, jak inni przed Wami budowali, tak? Swoje imperia, że tak powiem, tak? Zastanówmy się nad tym, medytując z tym kamieniem, z koralem, ono nam daje takie poczucie stabilizacji, poczucie bezpieczeństwa, tak? Które może być troszeczkę zachwiane. On nam pomaga w wyborze drogi, tak? Daje nam siłę i przede wszystkim daje nam stabilizację, co mam wrażenie może być dla Was potrzebne. Taki grunt, tak? Grunt, mocny grunt pod nogami. Także dla Was, drogie barany, koral szlachetny jak najbardziej, jeżeli macie życzenie, również z tym minerałem pomedytować, być może coś więcej się na jego temat dowiedzieć, to jest dla Was ten kamień. Ja życzę wszystkiego dobrego i życzę owocnego miesiąca. Pozdrawiam.